Witam z ogrodu. Proszę zobaczyć, jak pięknie rosną słoneczniki. Tutaj rosną truskawki z tego roku posadzone. Deszczu nie brakuje, co chwilę pada deszcz. Truskawki widać puszczają wąsy, chcą się tutaj namnożyć. To jest to moje małe poletko. Zaraz pójdziemy na większe, zobaczyć, co tam się dzieje. Czarne chmury na niebie. Pociąg właśnie leci. Chyba będzie lało. Coś tak czuję. Może zdążę coś pokazać, może nie. Tutaj tak, kwiaty trochę zarosły. Ogórki. Tutaj są ogórki. Tam ich jest tych rzędów sporo. Teraz tak, ślimaki są wszędzie. Co tu się dzieje? Buraczki, trzy rządki są. Dosyć ładnie rosną te buraczki, bujnie. Kolejna sprawa to jest tak. Cebula, tutaj jest rządek. Tu była pietruszka, ale bardzo kiepska. Widać, sporo kopru jest. Tu jest też pietruszka. Gdzieś tam sobie rośnie jeden rządek. Tu jest marchew. Wszystko tutaj też w koprze jest. Tu są w tej, w tej chwastnicy są truskawki. Stare, a tam dalej młode. Zaraz może pokażę. Trzeba tą chwastnicę usunąć jakoś. O, jak tutaj słabo te georginie rosną. Ślimaki też mają, widzę, kłopoty. Ale zaczyna już lać. Chyba zaraz będę się ewakuował. Tu są mieczyki, co dziki tutaj je niszczyły. Trzy, trzy grządki. Tu jest rzodkiewka. Ona już przerosła. Nie wiem, gdzie ona tutaj jest. Tam gdzieś jest. Ślimaki też, widzę, ją bardzo lubią. Tu są ogórki. Takie, które były na grządce, która wcześniej była czymś innym. Chyba grochem. Tu był groch. Tutaj pory pięknie rosną. Sałatę to ślimaki całkowicie zjadły. Nic nie zostało z sałaty. A tutaj jest... Aha, tutaj są pory, a tutaj fasola jest. Trochę przy, przy zarosła. Zaraz stąd wyjdę, bo... Nie, nie, to będzie ulewa. Muszę uciekać. Tutaj są marchewki, marchewki, pietruszki. Może wezmę na śniadanie sobie kilka listków tej pietruszki. Ale to będzie lało jak z cebra. Zły moment wybrałem. Trudno, jak już jestem, to pokażę do końca.
Tu są buraczki, słoneczniki, ale leje. Będę cały mokry. Kapusta. A tu jest dynia. Nie no, idę do domu. Krótki pokaz, bo deszczowy dzień. Tu jest groch. Też trochę tutaj on zarósł. Nie wiem, czego tam ślimaki nie jedzą z tamtej strony. Zaraz idę zobaczyć. Nie, ślimaki grochu nie ruszają. Dobra. Tu jest fasola i była jeszcze raz siana fasola, bo mi coś ślimaki ją zjadły. No tutaj idzie rząd słoneczników, co siewniczkiem siałem Bonifacym. To jest nieustanna walka z chwastem, bo tutaj są ogórki. No, z nagietkami. Nagietków nie wszystkie usuwam. Te motylki też rosną sobie, kwiatki, koper. No leje jak z cebra. Ogórki już widzę zaczynają pierwsze kwitnąć. O. Słoneczniki pięknie tutaj rosną. Mają stanowisko na oborniku. No leje, no nic tu więcej chyba nie pokażę, bo jest intensywny opad deszczu. Miałem trochę chwastnicy wyrwać z tych kwiatów, no ale tak leje, że nie da rady. O, raz. Zaraz będę i tak cały mokry, i tak cały mokry do przebrania. A chwastnica czeka na usunięcie. No. Tu wczoraj usuwałem ją trochę. O, ale leje. Deszcz nie jest zbyt zimny, bo to jest drugiego lipca. Ale ślimaki widzę wszędzie są. Uff, chwastnica niedobra. O, chwastnica jednostronna. No, już jest trochę chwastnicy usuniętej. Niedużo, ale trochę jest. Tu trzeba było mieć inne ubranie. Ja tu jestem wszystko byle jak ubrany. W ogóle nie jestem ubrany na deszczową pogodę. No, ja to nożykiem tą chwastnicę gdzieś tam podważam, żeby się nie zerwała.
Nie myślałem, że będzie tak lało. Wyskoczyłem sobie tak szybko między krople deszczu. Chciałem się zmieścić. O, jeszcze jest coś. Ślimaki są wszędzie. Nawet słoneczniki zjadły niektóre. Jest zatrzęsienie ślimaków. Ja bym poszedł na kompostownik, tam ich jest najwięcej. Wszędzie one są. Nie, ja idę, bo to za bardzo leje. Brązowe są te tylko ślimaki. Dobra. To tyle z pokazu. Lało cały czerwiec, leje i w lipcu.